Cześć! Dziś Wam pokażę, jak zrobić sztuczną ranę. Potrzebne są nam chusteczki. Dobrze, bierzemy czerwoną farbę i wodę. Ale może też zamiast być, zamiast, zamiast farby, może też być jakiś cień do oczu czerwony czy coś. Nalewa, nalewamy wodę do jakiegoś kubeczka albo szklanki, albo czegoś. Tutaj jest woda. Dobrze, a więc teraz bierzemy jakieś płatki kosmetyczne czy coś w tym stylu i je namaczamy tutaj. To niech one sobie tam miękną. A teraz musimy wziąć papier toaletowy. Okej, jak już mamy, to nakładamy na rękę. No chyba że chcecie gdzieś indziej mieć ranę. Pięknie. Teraz ten papier moczymy. Moczymy najlepiej... Oj, spadł mi. Ale moczymy najlepiej właśnie tą wodą. Wacikiem albo no takimi patyczkami. Efekt powinien być taki. Dobrze, gdy już to mamy, to musimy ściągnąć to takie o tu i takie rzeczy. Okej. Teraz malujemy ten papier farbą czerwoną albo, jak już mówiłam, cieniem. Ja akurat cień mam nie czerwony, ale, ale w końcu krew nie jest taka bardzo czerwona, jasna. Jeśli zdarł wam się papier, to dobrze. Znaczy, jak trochę podarł, to dobrze, a jak zdarł, to niedobrze. Z daleka to wygląda trochę jak taka zdarta trochę skóra z ręki. Jeśli mamy farbę, malujemy to na czerwono, a jeśli nie, to malujemy tutaj, gdzie jest podarty najbardziej na czerwono. Niestety, ale mój cień się trochę, trochę błyszczy i przez to to dziwnie wygląda. Teraz zdejmujemy te niepodarte yy, no, kawałki. Musimy to trochę wklepać. Teraz resztę ręki malujemy na czerwono. Oto efekt końcowy. Sposób jest wymyślony przeze mnie. Jeśli też chcecie to nagrać, to bardzo proszę, znaczy możecie sobie nagrać, ale, yy, ale jeśli nagrywacie ten sposób co ja i wzięliście go ode mnie, to bardzo proszę napiszcie, yy, kto to stworzył, bo ja to wymyślam. No i yy, wygląda to tak, taki jest efekt końcowy. Yy, z daleka może to dziwnie wyglądać, w sensie właściwie z daleka to wygląda tak realistycznie, a z bliska już mniej, ale myślę, że to dobry sposób. No i pa!